Każde imperium skrywa drugie serce. Pod jego prawami, podatkami i błyszczącymi wieżowcami finansowymi słychać cichy rytm. Odgłos ludzi handlujących tym, czego nie można zgłosić. Gdziekolwiek władza buduje mury, życie kopie tunele. Czarny rynek nie jest buntem, jest oddychaniem. Kiedy oficjalna waluta zawodzi, ludzie nie czekają na pozwolenie, aby żyć. Tworzą inny rodzaj gospodarki. Taką, która nie opiera się na zasadach, ale na zaufaniu, głodzie i złocie. Ekonomiści nazywają to korupcją. Historia nazywa to adaptacją. Każde imperium pisze swój własny budżet. Ulica pisze swoją własną prawdę. Na początku lat dwudziestych Niemcy nauczyły się tej lekcji w bolesny sposób. Marka nie tylko straciła na wartości, zniknęła. Bochenek chleba kosztował kilkaset marek zimą, a jesienią już setki milionów. Dzieci budowały zamki z banknotów, a rodziny paliły papierowe pieniądze, aby się ogrzać. Rząd obiecał poprawę sytuacji. Ludzie nazwali to przetrwaniem. Przestali liczyć w markach i zaczęli liczyć w tym, co nadal miało znaczenie. Złotej monecie, srebrnej łyżce, pierścieniu, za który można było kupić obiad. Kiedy zniknęła wiara w papierowe pieniądze, czarny rynek stał się jedynym pulsującym życiem. Ten sam rytm powtarzał się na całym głodującym kontynencie. W latach wojny rządy racjonowały wszystko – paliwo, cukier, lekarstwa. Na papierze brzmiało to sprawiedliwie. W rzeczywistości sprawiedliwość tonęła w niedoborze. W okupowanym Paryżu kawa była kontrabandą, a penicylina cudownym lekarstwem, które można było kupić za złoto. Żołnierze i cywile spotykali się w piwnicach, wymieniając mundury na chleb, a diamenty na benzynę. W warszawskich gettach przemytnicy nosili pod płaszczami bochenki chleba, ryzykując kulą za posiłek dla dziecka. Państwo nazywało ich złodziejami, głodni nazywali ich bohaterami. Upadek ma swój własny kodeks moralny. Legalność i moralność nigdy nie upadają w tym samym tempie. W połowie dwudziestego wieku powstało nowe imperium, obiecujące równość poprzez kontrolę. Związek Radziecki zakazał zysków, ale każdy znał sąsiada, który mógł zdobyć rzeczy. Chcesz lodówkę? Przynieś wódkę. Potrzebujesz części samochodowych? Wymień papierosy. Amerykańskie dżinsy stały się formą waluty, przepustką do zakazanej nowoczesności. Nawet elita rządząca grała w tę samą grę. Ich żony kupowały francuskie perfumy przemycane przez Finlandię, jednocześnie głosząc poświęcenie dla ubogich.
Komunizm nie zginął z powodu ubóstwa. Zginął z powodu zaprzeczenia, odmowy przyznania, że czarny rynek zastąpił wiarę. Dalej na południe rozegrała się inna historia według tego samego scenariusza. Na początku nowego tysiąclecia Argentyna zamroziła konta bankowe swoich obywateli. Ludzie obudzili się i odkryli, że ich oszczędności są zamknięte za szybą. Rząd nazwał to ochroną, obywatele nazwali to rabunkiem. W ciągu kilku dni pojawiła się nowa giełda. Szeptane kursy na rogach ulic, niebieski dolar stał się prawdziwym pulsem narodu. Peso na papierze nie miało żadnej wartości. Ten w cieniu pozwalał kupić żywność. Wenezuela zamieniła tę tragedię w teatr. Inflacja wzrosła do tego stopnia, że pieniądze ważyły więcej niż były warte. Klienci nosili plecaki pełne banknotów, aby kupić ryż, a wychodzili ze sklepów z pustymi rękami. Zwrócili się więc ku czemuś starożytnemu, złotemu pyłowi. Mierzony na kuchenne wagi, sprzedawany w plastikowych torebkach, stał się ostatnią uczciwą jednostką zaufania w kraju. Reżim potępił to, a następnie potajemnie wykorzystał ten sam system do finansowania siebie. Jest to najstarsza ironia władzy. Im głośniej państwo potępia czarny rynek, tym bardziej jest od niego zależne. W każdej epoce te ukryte gospodarki pozwalają cywilizacji funkcjonować. Podczas drugiej wojny światowej oficerowie alianccy kupowali kontrabandowe paliwo od tych samych przemytników, których mieli aresztować. W powojennych Włoszech sieć dystrybucji mafii działała szybciej niż jakikolwiek rządowy konwój. Kiedy świat na powierzchni się załamuje, podziemie utrzymuje światło. Karmi żołnierzy, dostarcza lekarstwa, utrzymuje ruch ciężarówek. Czarny rynek nie jest chaosem. Jest awaryjnym generatorem porządku. A złoto? Złoto jest jego baterią. Nie wymaga wiary, nie podlega żadnej polityce, nie boi się inflacji. Jedna uncja w Berlinie oznacza to samo, co w Bejrucie lub Pekinie – wolność. Każda ideologia, która próbuje je zastąpić, ostatecznie wraca. Średniowieczny Kościół zakazał pobierania odsetek, a bankierzy wymyślili umowy, aby ukryć swoje monety. Sowieci zakazali bogactwa, ale gromadzili waluty obce w sejfach. Dzisiaj banki centralne wyśmiewają złoto w przemówieniach, jednocześnie po cichu kupując jego rekordowe ilości. Ponieważ w głębi duszy wiedzą to, czego nauczyli się już wszyscy uliczni sprzedawcy. Kiedy papier traci wartość, złoto przetrwa.
Każda szara strefa zaczyna się jako akt konieczności. Ale kiedy społeczeństwo nauczy się przetrwać w ciemności, przestaje ufać światłu. Po koszmarze Republiki Weimarskiej Niemcy nigdy więcej nie uwierzyły w łatwe pieniądze. Trauma spalania banknotów odcisnęła się na polityce, rodząc dziesięciolecia dyscypliny fiskalnej. Po upadku Związku Radzieckiego Rosja stała się rynkiem siły i przysług, ponieważ jej obywatele nauczyli się, że każde prawo ma swoją cenę. W całej Ameryce Łacińskiej pokolenia dorastały, oceniając uczciwość swoich rządów nie na podstawie przemówień, ale na podstawie ceny dolara na ulicy. Czarny rynek nie tylko odzwierciedla upadek. On kształtuje to, co następuje po nim. Przekształca moralność i kształtuje nowy rodzaj obywatela, biegłego w podejrzliwości, szybko dostosowującego się, uczulonego na obietnice. Są to ocaleni z załamania zaufania. Nie debatują nad ideologią, liczą ryzyko. I wiedzą coś, o czym większość ekonomistów zapomina. Kiedy systemy upadają, instynkt przejmuje kontrolę. Kraje zachodnie wierzyły, że są na to odporne. Zbudowały silniejsze banki, mądrzejsze regulacje, bezpieczniejsze waluty. Zapomniały, że każde imperium wierzy w to samo, zanim upadnie. Kiedy pieniądze stają się narzędziem kontroli, ludzie zaczynają szukać wyjścia. Kiedy dostęp można zamrozić jednym naciśnięciem klawisza, wartość chowa się gdzieś, gdzie nie można jej znaleźć. W ostatnich latach ten schemat powrócił po cichu. Tylko tym razem ma nowoczesną twarz. Kiedy rząd kanadyjski zamroził konta bankowe protestujących, nazwano to środkiem bezpieczeństwa, a nie karą. Kiedy Unia Europejska wprowadziła ramy dotyczące waluty cyfrowej, obiecała przejrzystość. Mówiąc prostym językiem, oznaczało to pieniądze programowalne. Wydatki, które mogą być dozwolone lub odrzucone przez kod. Inflacja, kiedy pojawiła się na Zachodzie, została nazwana tymczasową, tym samym słowem, którego używano wcześniej w każdej upadającej gospodarce. Tymczasowa dla rządzących, trwała dla wszystkich innych. Kontrola została przemianowana na wygodę. Nadzór jest sprzedawany jako bezpieczeństwo. Uzależnienie jest opakowane w język postępu. I tak jak poprzednio, im większą kontrolę roszczą sobie rządy, tym szybciej obywatele wymyślają sposoby na jej obejście. Ponieważ można zakazać handlu, ale nie można zakazać potrzeby.
Czarny rynek dwudziestego pierwszego wieku nie znajduje się w zaułkach, ale w zaszyfrowanych czatach i cyfrowych rejestrach. W Nigerii ludzie wymieniają dolary szybciej niż banki są w stanie rozliczyć transakcje. W Argentynie wymiana kryptowalut między użytkownikami odbywa się poza zasięgiem oficjalnej polityki. W Azji Południowo-Wschodniej stablecoiny, cyfrowe tokeny powiązane z rzeczywistą wartością, przechodzą z telefonu do telefonu jak niewidzialne złoto. To nie jest bunt. To adaptacja. Ten sam instynkt, który kiedyś wymieniał papierosy na cukier, teraz przenosi kod zamiast monet. Cicha rewolucja naszych czasów to suwerenność bez pozwolenia. Narzędzia się zmieniły, ale motywacja ludzi pozostała ta sama. Ludzie nie walczą z systemem, budują alternatywę, której nie można zamrozić, ocenzurować ani zniszczyć inflacją. Podczas gdy rządy pouczają obywateli o przestępstwach finansowych, ich własne banki centralne gromadzą ten sam zakazany skarb. Złoto. Nie dywersyfikują portfeli, zabezpieczają się przed sobą. Ponieważ każdy czarny rynek zaczyna się od obywateli, ale kończy się elitami. Kiedy ci na szczycie zdają sobie sprawę, że ich własne dzieło jest niestabilne, zaczynają grać według podziemnych zasad. Prywatne skarbce zastępują zaufanie. Konta offshore zastępują patriotyzm. System zaczyna zjadać własny ogon. Badanie czarnego rynku nie jest badaniem przestępczości. Jest badaniem jasności. Ujawnia dokładny moment, w którym rozpada się wiara w instytucje. Pokazuje, co pozostaje, gdy wyczerpuje się wiara. Podziemie nie jest wrogiem systemu, jest jego odbiciem. Każdy rząd, który traci wiarygodność, stopniowo tworzy swojego następcę. Oficjalna gospodarka mierzy kontrolę. Gospodarka podziemna mierzy prawdę. Kiedy te dwie linie w końcu się przecinają, upadek nie jest bliski, już się rozpoczął. Wyobraź sobie więc, pewnego ranka twój bank zamraża wypłaty, twoje wynagrodzenie zmniejsza się z dnia na dzień, twoje oszczędności tracą połowę swojej wartości. Czym będziesz handlować? To pytanie nie jest hipotetyczne. Jest odbiciem historii. Ponieważ każdy wykres, każdy arkusz kalkulacyjny, każda obietnica opiera się na tej samej kruchej rzeczy – zaufaniu. A kiedy zaufanie się załamuje, złoto pozostaje. Najpierw ginie papier, potem czarny rynek. Ale złoto? Złoto nigdy nie znika. I to, bardziej niż jakiekolwiek statystyki lub nagłówki gazet, jest cichym prawem imperiów. Kiedy pieniądze kłamią, prawda handluje gdzie indziej.